No dzień dobry, z tej strony Paulina Milczarek, czyli Pralnia Duszy i zapraszam Was do kolejnego odcinka mojego podcastu. W dzisiejszym odcinku będę opowiadała o um, mężczyźnie, czyli tak, prawdopodobnie słuchać tego będzie kobieta. Opowiadam o jakimś pewnym mężczyźnie, z którym to co? Yy, kontakt, kontakt się pojawił. Ale to nie jest tak, że Wy byliście razem albo że się spotykaliście. Ja mam wrażenie, że to jest kontakt, który jest bardzo rozciągnięty. Rozciągnięty może przez odległość, rozciągnięty dlatego, że ty byłaś zajęta, ta osoba była zajęta, albo po prostu no, nie mieliście, jakby powiedzmy, um, orbitowaliście gdzieś w przestrzeni, tak, w polu gdzieś występowaliście sobie, ale um, no nie byliście na tyle blisko, by ten ktoś był na tej twojej orbicie, tak, no nie wiem, blisko, no tak, tak był na tej twojej orbicie, bardziej orbitował przy orbicie może ten ktoś, albo ty u tej osoby. Dobra, jakby mogę to powiedzieć to inaczej. Eee, mieliście się bardziej lub mniej na oku od jakiegoś czasu, od jakiegoś czasu, ale nie było sposobności się jakby tak zbliżyć, poznać, zapoznać, bo okoliczności były takie, może nie, to nie były okoliczności negatywne, tylko takie po prostu takie, no ale niesprzyjające takie. W sensie tak nie sprzyjały e, e, takiej e, wymianie regularnej albo takiej bezproblemowej może. No coś takiego. Dobra, to tak powiedziałam słowem wstępu. I teraz tak, teraz nastąpiła zmiana. O, no przecież, no przecież dziś Merkury z retrogradacji już nie ma, już, po, już prosto, już, jest, już nie jest na tym pozornym ruchu wstecznym, tylko jest już, działa prosto. Zatem, no właśnie, polepsza się komunikacja, poprawia się komunikacja, usprawnia się komunikacja, w, w, coś wraca na normalne tory, wraca na swoje tory, no tak w skrócie, nie? No i tutaj też człowiek, jak człowieka nie było, tak jest, nie? Na przykład pojawia się i to jest takie znamienne, że właśnie może teraz, albo właśnie, że teraz odezwał się ten ktoś, tak? Powrócił. No i teraz tak, tylko że tutaj mówię o osobach, które to nie, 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 to tutaj ludzie nie tworzyli relacji, nie.
Nawet takiej koleżeńskiej. To nie jest ta, to nie jest ta relacja. Wy coś tam, coś tam, gdzieś tam mimochodem, pokątnie, gdzieś ktoś kogoś widział, ale to nie, tutaj, tutaj nie ma za dużo, nawet o więzi nie można za bardzo mówić. Dobra. Może jakimś takim społecznym czymś, albo takim może w networku gdzieś, gdzieś może, może w pracy, ale bardziej tutaj nie, nie, nie widzę tej jako, jako takiej współpracy. To nie jest taka współpraca, współpraca, raczej to jest takie coś z oddali takiego, ale, ale znowu, tu się ludzie, to nie jest znajomość z przeszłości, taka znajomość, że tutaj była wymiana i była więź. Nie, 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 nie. Um, dobra. Co się dzieje teraz w życiu uczuciowym tej osoby? Tego mężczyzny najprawdopodobniej, tak? Czyli kobieta mnie słucha, ja mówię, co się dzieje. Nie powiem oczywiście dokładnie, bo ja tam z butami nie będę wchodziła. Natomiast zresztą też nie, nie wiem takich rzeczy, nie jestem w stanie tego <laughs> sprawdzić. Ehm, I też nie chciałabym. Natomiast tak z twojego, z, z twojego powiedzmy pola wyczytuję pewien potencjał, co się dzieje teraz w potencjale uczuciowym u tej osoby, u tego mężczyzny. Eee, jest w procesie, mam wrażenie, takich dużych napięć um, emocjonalnych. Nie wiem, czy to są przywiązania, czy pokusy, czy jakieś zahamowania duże. Nie wiem, nie wiem, jakieś takie napięcia są tutaj e, pokazane. On sam w sobie jest w ogóle człowiek stabilny. Twardo stąpający taki, och, taki ziemski bym powiedziała, taki koziorożec, taki, taki, taki może byk, może panna. I znowu, to nie chodzi o to, że w słońcu. To może być księżyc, to może być ascendent, to może być Mars, to może być Wenus, tak? Ja mówię o czymś takim. W tych znakach ziemskich na przykład, nie? Może też być w słońcu oczywiście, ale mówię, że to jest takie ziemskie, takie stabilny ktoś twardo stąpający po ziemi, dlatego jak myślę sobie o twardo stąpającym, to myślę sobie, no ziemskie znaki, ale taki twardo stąpający mocno, no to koziorożec mi się najbardziej kojarzy, energia koziorożca. Ale oczywiście to, to nie jest tak, że to jest konkretnie znak, tylko bardziej energia, czyli być może ma ten człowiek przewagę ziemskości w swoim, na swoim wykresie, tak? Um, dobra. W życiu tego mężczyzny, i teraz ja nie wiem, jest, była jakaś kobieta, e, która emocjonalnie na niego oddziaływała, może oddziaływuje jeszcze, e, ale tutaj mi się pokazuje, że broni się, odcina się, stawia mur. Chyba od tego tak mi się wydaje, od tego, od tego czegoś, od tej, od tej jakby od tej relacji może, może to jest coś z przeszłości bardzo dawnej nawet. Ej, więc ja uważam, że to jest bardziej przeszłość, która się za nim ciągnie, niż coś, co jest realnie teraz.
No. I to się tak może ciągnąć tak bardzo długo, nie? Um, dobra. Co myśli ten człowiek, ten mężczyzna o tobie? <laughs> E, albo o tym, może o tym, o tym spotkaniu, nie wiem. Dobra, co myśli o tobie? Myśli jako o kimś, a, z kim można poczuć radość, wspólnotę, dobrą energię. No mówię, wy się chyba nie znacie za bardzo, więc ja nie będę tutaj mówiła, że on tutaj widzi yy, matkę przyszłych dzieci, tak? To może tak być, ale to jest za, za mało, za, chwi- za chwilowe, za krótkie, tak? Więc a, co myśli o tobie? Ogólnie takiego, to jest taka, to jest taka energia spotkania w dobrej atmosferze. Czyli jeżeli było jakieś, doszło do jakiegoś zapoznania, spotkania, no to tak to, tak to widzi. Ehm, czyli tak, odbiera Cię generalnie pozytywnie, lekko, jako osobę, przy której można poczuć się dobrze. No, taki, taki nieobciążony. No. I też, i to jest bardziej ktoś taki stabilny, jeżeli to jest taki no ziemski, uuu, to nie szybko. To nie na szybko, to nie na hura, to nie na, na już, nie? Tu bardziej wolniej będzie, ale bardziej praktyczniej, um, może bardziej przewidywalnie, ale bardziej pewnie. Oczywiście tak mówię circa about, to nie znam człowieka, nie mam tutaj dokładnie waszej sytuacji, więc nie powiem bardziej szczegółowo, ale tak to, tak to odbieram, tak? To, co widzę tutaj, to, co tak z kolektywu do mnie przyszło. Mm, dobra. A co czuje ten człowiek do Ciebie? Jakie ma odczucia bardziej, jakie emocje, coś tam, czy coś tam się dzieje? Tutaj o uczuciach na poziomie głębokim, no to raczej nie, nie sądzę, żebyśmy tutaj rozmawiali, bo tutaj nie ma z czego na razie być to coś, bo prawdopodobnie się nie znacie, tak? Albo za bardzo się nie znacie, albo za mało się znacie. Um, natomiast czuje zainteresowanie ten człowiek. Czuje zainteresowanie, zaciekawienie. Eee, jak ja mogę to powiedzieć? Taką fascynację, ale też może być, ale bardziej takie przyciąganie intelektualne i takie jakby emocjonalne też takie przyciąganie, taka fascynacja, tylko to jest na poziomie zaczynania czegoś. Czyli to jest energia taka, chcę spróbować zobaczyć, co z tego wyjdzie, bo mówię, to jest mega świeże jakieś, tak? W jakiejś przestrzeni się musieliście zobaczyć, spotkać, zapoznać i teraz doszło do może ponownego tak jakby otworzenia, albo może ktoś przemówił, może na przykład on przemówił, może ty przemówiłaś, może się jakoś inaczej przywitaliście, nie wiem. A może się w ogóle przywitaliście, a może wcześniej nie byliście na przywitanie. Dobra, jakie intencje są na ten moment jego względem ciebie? Mm, no takie ostrożne.
Ja bym powiedziała, że takie nieśmiałe, ostrożne, takie w formie zaczepki albo rozmowy, testu. Czyli tutaj człowiek nie planuje od razu mm, a, nic takiego wielkiego, mm, dużego, z pompą. Bardziej ma chęć sprawdzenia, czy... A wiem, dobra. Czy ty dasz zielone światło temu człowiekowi? Po prostu. Zielone światło. Czy ty dasz? Jak można dać zielone światło? Różne są sposoby. Przede wszystkim na zielone światło jest najlepsza po prostu gotowość wewnętrzna i otwarta postawa. To jest świetne zielone światło, to jest genialne. I to mówi, krzyczy wręcz, znaczy może nie krzyczy, mówi bez słów. E, ale to jest stan wewnętrzny, tak? To trzeba to tak, no to trzeba to osiągnąć, tak wewnątrz, ucieleśnić, tak? Pewne rzeczy i tak wewnątrz, z wewnątrz będzie na zewnątrz, emanować się tym. Natomiast e, emanować tym. Natomiast e, jak inaczej można dać komuś zielone światło? No chociażby uśmiechem. Chociażby, to jest aż, to jest dużo. Uśmiechem, takim szczerym, ale znowu otwartym takim uśmiechem, autentycznym uśmiechem. Ehm... No i wiadomo, no zależy na jakim jesteście etapie, zależy jak to jest między wami, co, kto, na czym wy stoicie w tym momencie. Czy wy jesteście na cześć, czy nie jesteście na cześć. Czy ten ktoś coś robi w twoim kierunku, zrobił, czy nie zrobił. Jakby to zależy, tak? Mm, no uśmiech, uśmiech. Kontakt wzrokowy, taki przytrzymany kontakt wzrokowy. No taki przytrzymany, nienachalny, nienatarczywy, nie świdrujący, tylko taki, no, taki normalny kontakt wzrokowy. Taki przytrzymany, taki ciepły, ale nie świdrujący, <laughs> powtarzam. To to jest to, nie? No i mówię, i to zależy na czym, jakby, gdzie wy jesteście, na czym wy stoicie. Bo tutaj może, mogą być różne scenariusze, tutaj różnie do tego można podejść. Ale przede wszystkim to, co powiedziałam, otwartość, ale gotowość ta w środku. Bo to nie jest mężczyzna, który w romanse. On sobie może rozmawiać, to tu, to tam, coś tam powie, coś zagada, haha, hi, hi. Natomiast nie wchodzi głębiej. Nie. Nie. To można myśleć, że to jest taki żelbetowy kloc, Bo z jednej strony może taki się wydawać, ale i tak głębiej, tak, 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 tak naprawdę to wchodzi tylko wtedy, kiedy um, no, poczuje się taki gotowy, to ten moment, tak, tak, coś takiego, ale tak poczuje, dlatego tak dłużej to zajmuje, ale jak już wchodzi, to wchodzi, czyli tutaj jest y, o tyle pozytywne dla co po niektórych, że to nie będzie ktoś, kto y, szybko coś tu zrobi, albo na szybko będzie chciał, albo tak wzniecić i pójść. A nie, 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 u, nie, to nie to, to nie to. Tu nawet do wzniecenia nie dojdzie, <laughs> jeśli ten mężczyzna się nie rozezna, czy chce, ale też znowu chodzi o to zielone światło, czy dostanie zielone światło, tak? No to tak. Ale to też nie będzie taka, to mówię, to nie będzie takie ogniste, tak? E, więc mówię, to nie dla każdego będzie fajne. Nie dla każdej, nie dla każdego. Ech, dobra, co planuje ten człowiek, ten mężczyzna względem ciebie? Mm, no planuje ciebie bliżej poznać. Bo jakby widzi tą wartość w tobie, tą stabilność z potencjałem na jakieś takie coś, no fundament, ale to nie znaczy, że tutaj zaraz będzie um, myślał o ślubie albo o formalizacji, ale coś stabilnego. No tutaj ja widzę tę osobę, że to jest taka stabilna osoba, a może się wydawać jako lekkoduch, tylko tam jest no, fasada taka, ale tam, tam już jak, no, no planuję cię bliżej poznać, tylko że na razie ta, na razie ym, tutaj się wszystko dzieje powoli. Tu jest na razie powoli, przyglądanie z ostrożnością wielką i też takim wewnętrznym zatrzymaniem, tak? I tak, czy możliwe jest poznanie się bliżej pomimo jakiejś sytuacji, jakiejś komplikacji, która była między wami? Nie wiem jaka, ale jakaś tutaj widzę taki zgrzyt, komplikacja, może jakaś trzecia osoba weszła ee, i to jest jako widziane jako wyzwanie albo nawet pozornie problem w tej znajomości. I czy to jest problem, tak się zapytałam. I czy możliwe jest poznanie się bliżej? I w dalszym ciągu ja widzę, że tak, to jest możliwe, bo jest przyciąganie, bo jest jakaś iskra nowego, jest jakieś spotkanie towarzyskie, jest jakaś lekkość, więc ja nie wiem, gdzie wy to macie. Ale jest też trochę taki opór w przejściu na taki nowy etap. Ale to nie blokuje całkowicie wszystkiego, czyli fakt, że to wyzwanie macie, tą przeszkodę macie, nie przekreśla, nie przekreśla sprawy między wami, tak? Czyli dla tego mężczyzny ważniejsze jest to, co się dzieje teraz, a nie to, co było. Nie wiem, może to komuś coś podpowie. Eee, co z tego w ogóle może wyjść?
Mi to wychodzi na ten moment, podkreślam na ten moment, zgodnie z tym aktualnym potencjałem energetycznym. To tu mi wychodzi, że to może się rozwinąć e, no, u niektórych albo w relację poważniejszą, albo w relację uczącą, no albo w taką stabilną. Albo w uczącą, że tutaj co, czegoś się nauczycie, że macie się czegoś nauczyć, albo wy się po prostu czegoś razem uczycie po prostu, tak? Albo w relacji taką stabilną, poważniejszą. Teraz co znaczy poważniejsza, stabilna? Nie wiem, nie mogę tutaj się na razie z tego dowiedzieć. Tak, tak to widzę, że jest tutaj coś takie fundamentalne, takie, no nie wiem, takie stabilne, poważne. Albo to będzie poważne podejście, albo ktoś na poważnie podejdzie i na przykład może tak być, że też nic nie zrobi, bo poważne podejście... Bo na poważnie chce podejść, a widzi, że ktoś inaczej ma, no to wtedy poważne podejście jest takie, że szacujemy, no i stwierdzamy, że poważnie będzie na przykład w coś nie wejść. Tak, teraz to może tak szybki skrót myślowy powiedziałam. Eee, co jeszcze chcę powiedzieć? Jest na razie tak, że jest bardzo dużo między Wami niedopowiedzeń, sygnałów bardziej subtelnych niż, niż oczywistych i takiego, nie wiem, na poziomie intuicji. Nie wiem, jak to powiedzieć. Czyli tak, podsumowując, człowiek, mężczyzna ten, że ma do Ciebie zainteresowanie, może nawet fascynację, chce Cię poznać, ale prawdopodobnie ma dużo ziemskości w sobie, działa powoli, no może też gdzieś tam wodnik jest też, więc działa powoli i z dystansem. Widzi w Tobie też potencjał takiej stabilnej kobiety, nie tylko flirt, nie, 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 o nie, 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 taki stabilny, takie stabilne, tak? I ta przeszkoda, która, o której mówiłam, jakby nie jest przeszkodą, może być obawą niż realnym problemem. O. Więc jest szansa, że się możecie poznać bliżej, ale to będzie proces krok po kroku. Czyli co? Jeśli chcesz, żeby się to ruszyło, daj mu sygnał otwartości. Bo on sam ma z siebie tendencję do wahania, ale nie na zasadzie takiego, to jest, to nie jest takie ciepło-zimno, to nie jest takie lawirowanie, tylko to jest takie, no to mówię, takie koziorożcowe, takie bardzo długo przyglądanie się, takie robienie takiej strategii, takie, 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 takiego strategii, fundamentu, analizowanie, bo może gdzieś tam jeszcze jest pan, tak mi się wydaje. I w związku z tym tak długo ten proces tak zachodzi, bo chce się zrobić go dobrze, tak? Um, więc tak krok po kroku i może właśnie za dużo jest tego, tego um, tego strukturalnego podejścia, zamiast po prostu wyjścia. No ale no cóż, no tak, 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 tak też ludzie mają, tacy też jesteśmy e, i tacy też e, mogą kochać i być kochani. I mogą się łączyć, wiązać, w więzi tworzyć e, z osobami, które po prostu pasują do nich. No, tyle. Więc tak to widzę. Jeżeli ktoś będzie chciał po, o tym ze mną porozmawiać lub dowiedzieć się czegoś więcej, lub właśnie co zrobić, żeby um, tego nie zepsuć, nie przyspieszyć za mocno, um, nie sklasyfikować kogoś niepotrzebnie do jakiegoś, do jakiejś kategorii, do jakiegoś nieprzychylnego worka, tylko zajrzeć od innej strony, albo też właśnie popracować nad sobą, ze sobą, to zapraszam do mnie, kontakt małpa pralnia duszy kropka p l. I tyle tak naprawdę. Tyle, tyle. Dla każdego coś dobrego. Do usłyszenia niebawem. Pa, pa.